Z Księgi Rodzaju. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię, a ziemia była bezładną pustką. Ciemność zalegała nad bezmiarem wód, a Duch Boży unosił się nad wodami. Bóg rzekł: niech się stanie światłość. I stała się światłość. I widział Bóg, że światłość jest dobra. Oddzielił więc światłość od ciemności i nazwał Bóg światłość dniem, a ciemność nocą. Zapadł wieczór i zaświtał poranek dnia pierwszego. I rzekł Bóg: niech się stanie sklepienie wśród wód i niech oddzieli jedne wody od drugich. Uczynił więc Bóg to sklepienie i oddzielił wody pod sklepieniem od wód, które były ponad nim. I tak się stało. I nazwał Bóg sklepienie niebem, i zapadł wieczór, i zaświtał poranek dnia drugiego. I rzekł Bóg: niech się zbierze woda pod sklepieniem na jedno miejsce i niech się odsłoni sucha powierzchnia. I tak się stało. I nazwał Bóg suchą powierzchnię lądem, a zbiorowisko wody morzem. I widział Bóg, że było to dobre. Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Moi drodzy, bardzo Was serdecznie witam w kolejnym etapie naszych rekolekcji Droga do zbawienia. Razem z moimi braćmi, już od paru tygodni, a tak będzie oczywiście do końca Wielkiego Postu, próbujemy Was przeprowadzić drogą, która ma nas doprowadzić do zbawienia. Moi bracia już Wam opowiadali różne historie biblijne, pokazywali, w jaki sposób człowiek idzie do zbawienia. Chciałbym oczywiście kontynuować tę drogę, ale chciałbym to zrobić delikatnie inaczej, w sensie mam pewien klucz, który chciałbym Wam zaproponować. Otóż chciałbym, żebyśmy przez najbliższe pięć odcinków zobaczyli najpierw drogę do zbawienia, którą wykonał Pan Bóg. Czyli pewne rzeczy, które Pan Bóg zrobił ze swojej strony, żeby nas zbawić. Zobaczymy, na czym to polegało, a potem dzięki temu, myślę, zobaczymy, jak możemy Go naśladować. Bo jestem przekonany, że zbawimy się wtedy, kiedy nauczymy się tego, co Pan Bóg zrobił. Że jest to jeden ze sposobów przyjrzenia się sobie. Co ciekawe w ogóle, i mam nadzieję, że to będzie w tych odcinkach widać, taki jest mój główny cel, że Pan Bóg nas zbawił w ten sposób, że coraz bardziej tracił.
Że jakby to, co nam dał, to jest coś, co On stracił. I myślę, że trzeba to po pierwsze bardzo dobrze zobaczyć, żeby zobaczyć, jaka jest miłość Pana Boga i potem dzięki temu możemy, możemy nauczyć własne serce pewnego postępowania. A jak nauczymy to serce tego postępowania, to dojdziemy do zbawienia. Zaczynamy dzisiaj od pierwszej historii, od w ogóle pierwszej, pierwszej historii, czyli od tego, jak Pan Bóg stworzył świat, bo już tam widać, jak Pan Bóg zaczął iść w kierunku naszego zbawienia. Co takiego mianowicie zrobił? Otóż przeczytałem wam y, pierwszy fragment, pierwszą część opisu stworzenia. Nie czytałem całości, dlatego że nie chodzi mi tak naprawdę o ten fragment, tylko o pewną myśl, która za nim stoi. Przeczytałem wam ten pierwszy fragment, bo on opowiada o samym stworzeniu świata, jeszcze nie o wypełnianiu świata zwierzętami, roślinami, a potem człowiekiem, bo to się oczywiście stanie, tylko o samym tym momencie, kiedy powstał świat. Otóż, kochani, teraz uruchomcie swoją wyobraźnię. Oczywiście nie jesteśmy w stanie sobie wymyśleć i wyobrazić, jak to było, ale próbujemy to ubrać w pewne pojęcia. Pomyślcie, że kiedyś, kiedy nie było świata, to co było? Jedyne, co było, no to był Pan Bóg. Nie było nic poza Nim. Nie bardzo wiemy, co to oczywiście znaczy, no bo trudno nam sobie wyobrazić coś takiego jak nic poza Panem Bogiem, bo jednak żyjemy w pewnych takich okolicznościach przestrzenno, czasowo, krajobrazowo jakichś. Ale pomyślcie, zanim Pan Bóg cokolwiek stworzył, przez tą nieskończoność do tyłu, kiedy był tylko On, no to był tylko On. Pan Bóg był wszędzie. Pan Bóg był wszystkim. Dlaczego to mówię? Bo niektórzy teologowie, i to jest taka myśl dosyć powszechna w Kościele, mówią, że Pan Bóg, żeby stworzył świat, żeby stworzyć świat, to musiał zrobić miejsce na ten świat. Tylko w czym problem? Pan Bóg był wszystkim i wszędzie. Czyli musiał siebie ograniczyć. Zobaczcie, Pan Bóg, który jest nieskończony, który jest wszystkim, który był jedynym istniejącym, no trudno powiedzieć kimś, czymś, no w ogóle jedynym istniejącym czymkolwiek, żeby stworzyć świat, to musiał się wycofać, żeby się pojawiło miejsce na ten świat. I kochani, zobaczcie to, co się dzieje w tym tekście, to Pan Bóg właśnie organizuje to miejsce, w którym będziemy żyli, a to znaczy, że sam się musiał ograniczyć, żeby to miejsce się pojawiło. O co mi chodzi? Może to wszystko brzmi tak trochę zagmatwanie, sobie myślicie w ogóle, człowieku, o czym ty gadasz? Zobaczcie, Pan Bóg nie musiał nas stwarzać. Pan Bóg nie musiał stwarzać świata. Pan Bóg nie musiał stwarzać ziemi, nie musiał stwarzać ludzi. Nikt mu nie kazał. Pan Bóg po prostu, będąc tym, kim jest, nagle postanowił, że chce się z kimś podzielić sobą. Chce się z kimś podzielić sobą, bo tylko On był. Więc chciał, żeby jeszcze ktoś miał udział w tym.
I kochani, pierwsza myśl, którą chciałbym wam poddać w tych rekolekcjach, droga Pana Boga do zbawienia, to jest taka, że Pan Bóg, żeby nas zbawić, to musiał stracić coś, żeby nam dać. Musiał wycofać się z pewnej części swojego bycia, żebyśmy się my pojawili. Zobaczcie, nasze pojawienie się w ogóle, zaistnienie, polegało na tym, że Pan Bóg wycofał się i coś stracił. To jest w ogóle Jego droga do zbawienia. Pan Bóg nieustannie coś traci, nieustannie na rzecz kogoś innego, w tym wypadku na rzecz nas, wycofuje się, traci to i stwarza nam przestrzeń. Wiem, że to mówię, może to brzmi trochę abstrakcyjnie dzisiaj w tym pierwszym odcinku, ale bardzo bym chciał, żebyście pomyśleli, że to, że się wzięliśmy, no to, no właśnie, no to Pan Bóg zrobił nam miejsce. Co to znaczy dla nas? Zauważcie, że to samo się dzieje tak naprawdę w naszym życiu. Dlatego łatwo sobie to zobaczyć przez pewną analogię. Zobaczcie, kiedy są rodzice i kiedy pojawia się dziecko u tych rodziców, to oni muszą w mieszkaniu i w swoim życiu, nie chodzi mi tylko o przestrzeń, ale muszą zrobić miejsce dla tego kogoś. Mało tego, ten ktoś im zabierze coś. Zobaczcie, dziecko, kiedy się pojawia, zabiera ich czas, zabiera ich zaangażowanie, zabiera przestrzeń dosłowną. Jak będzie starsze, trzeba będzie mu zrobić pokój, będzie miał osobny jakby świat do życia, trzeba będzie poświęcić na niego pieniądze i tak dalej. Zauważcie, powołanie do życia kogoś jest tak naprawdę stratą czegoś z siebie. Muszę komuś oddać mój kawałek życia, kawałek czasu, kawałek pieniędzy, kawałek, no w ogóle wszystkiego tak naprawdę, co mam. Dokładnie to samo się stało z Panem Bogiem. Otóż, kochani, chciałbym, bo w tych odcinkach na końcu będę wam dawał takie proste zadania do przemyślenia. Jeżeli się mamy od Pana Boga uczyć drogi do zbawienia, to uważam, że to jest pierwsza rzecz, której możemy się od Niego nauczyć, czyli bardzo świadomie i bardzo dobrowolnie i z taką otwartością nie bójmy się tracić na rzecz kogoś drugiego. Zobaczcie, Pan Bóg rozpoczął historię tego świata i w ogóle zainicjował nasze bycie w tym świecie od tego, że zrobił nam w sobie miejsce, żebyśmy się pojawili. Jesteśmy do Pana Boga podobni i kochamy tak jak Pan Bóg, kiedy my innym ludziom, Panu Bogu, dzieciom, przyjaciołom, obcym, a nawet wrogom, jak uczył Pan Jezus, ale do tego dojdziemy, robimy miejsce w naszym sercu, w naszym życiu, w naszej duszy i tak dalej. Zobaczcie, że czasem przychodzi nam to z ogromnym trudem, bo chcemy tak, jakby pilnujemy swojej przestrzeni, swojego czasu, zaangażowania, żeby za dużo nie dać, żeby nas za bardzo nie pociągnęło coś tam, bo czujemy, że możemy wszystko stracić. Bóg się wycofał. Bóg zdecydował się na stratę, żebyśmy zaistnieli. Pomyślcie, czy wasze serce ma taką zdolność, żeby się wycofywać na rzecz kogoś innego, żeby mu robić miejsce. Kochani, to można na tysiącu poziomach zobaczyć. Czy pozwalasz komuś kwitnąć przy tobie? Czy pozwalasz mu zabrać swój czas? Czy pozwalasz mu zabrać swoje pieniądze, jak trzeba? Czy pozwalasz mu zabrać swoją miłość, to oczywiście najważniejsze, swoją uwagę, swoje słowa, swoje, no wszystko twoje.
Jeżeli mamy się upodobnić do Pana Boga, a na tym polega zbawienie, zbawiony jest ten, kto jest do Niego podobny, to to jest jedna z cech Jego serca, której powinniśmy się od Niego nauczyć.